Cześć, z tej strony B jeden dwa trzy, witam was w szóstym odcinku z serii Kingdom Rush Lore. I dziś przyjrzymy się sylwetce dość ciekawej postaci, jaką jest Baj'nimen. Baj'nimen, lub też znany jako Baj'nimen Nienawistny, bo tak możemy tłumaczyć angielskie hateful, to lojalny porucznik Malici, Malici, czyli królowej elfów, królowej mrocznych elfów, Twilight Elfów, jak ktoś woli anglojęzyczną wersję, lub też możemy to tłumaczyć jako elfy zmierzchu. Wiadomo, o jaką rasę chodzi. Baj'nimen jest też głównym bossem mini kampanii Zgorzkniała Uraza, bo myślę, że to jest najodpowiedniejsze przetłumaczenie angielskiej nazwy Bittering Rancor. No i jeżeli chodzi o sens, ma największe, no tak, masło maślane, jeżeli, ma, jeżeli chodzi o sens, ma największy sens, no ale tak, ponieważ Baj'nimen ma uraz do swoich wrogów i chce pomścić swoją królową Malisię, która zginęła w walce z nimi. I czuje właśnie taką urazę, taki żal, bo tak też możemy tłumaczyć ten rancor do swoich wrogów, których chce no, pokonać, zmieść z, z powierzchni ziemi i zemścić się po prostu na nich, tak? Standardowo zaczniemy od omówienia wyglądu tego bohatera, od cech charakterystycznych. No, jeżeli chodzi o niego, to jest dość wysokim elfem. No i dość smukłym jak na swoją rasę. Natomiast jeżeli chodzi o pozostałe cechy, no to nie różni się specjalnie od innych przedstawicieli swojej rasy. Posiada siwe włosy, bladą cerę. Jeżeli chodzi o strój, no to też jest on taki dość typowy dla Twilight Elfa. Dominują w nim barwy czarne i fioletowe. Dodatkowo bohater posiada dość ciekawie zbudowaną laskę, kostur, ponieważ jest on czarnoksiężnikiem, para się mroczną magią, o czym będę mówił też w dalszej części tego materiału. Natomiast przemieszcza się na wierzchowcu, jakim jest ogromna skolopendra, bądź też wij, która jest koloru czarnego. Cały jej pancerz i odnóża są koloru czarnego. Natomiast oczy są barwy fioletowej, także dość ciekawie się to prezentuje.
Po opisaniu wyglądu myślę możemy przejść do samych mocy bohatera. Może jak zaczęliśmy opisywanie jego wyglądu od tej skolopendry, to od niej zaczniemy też opisywanie zdolności, ponieważ no niewątpliwie stawonóg ten jest potężną bronią. Po pierwsze jest bardzo duży, co może budzić strach w szeregach wroga. Może też no bez problemu poradzić sobie z przeciętnym wojownikiem, z przeciętnym przedstawicielem gatunku ludzkiego, elfickiego, krasnoludzkiego, orczego czy goblińskiego i tak dalej. Posiada silne, no nie wiem czy akurat w przypadku tego owada można to nazwać szczękoczułkami. No mamy tutaj te takie jakby rogi wyrasta-, wyrastające od głowy. No nie wiem jak, jak to nazwać, też ogon jest tak zakończony, że myślę, że to też owad mógłby użyć, mm, znaczy owad, to stawonóg akurat jest po prostu, mm, że mógłby może użyć tego do ataku. Natomiast co do tego nie byłbym taki pewien, no ale natomiast e, sam, e, sama wielkość jest tutaj kluczowa też. O właśnie, już, już mam słowo, żuwaczka. E, jest potężną tutaj żuwaczkę ma ta e, skolopendra, bo tutaj błędnie nazwałem to szczękoczułkami, które mamy u pająków. E, natomiast e, skolopendry, wije, e, czy chociażby mrówki, e, czyli takie jedne z najbardziej pospolitych i spotykanych przez nas akurat tutaj owadów, e, mają żuwaczki, e, czyli no narząd taki e, gębowy. No ale to i tak myślę, że wiadomo było, o co chodzi. E, natomiast tutaj wolę się poprawić, by już tak doprecyzować. E, no niewątpliwie sam wierzchowiec jest, e, sam w sobie jest taką bronią, ale to nie wszystko, jeżeli chodzi o Baj'nimena, ponieważ tak jak już wspomniałem na początku tego materiału, jest on bardzo potężnym czarnoksiężnikiem e, i naprawdę jego magia jest bardzo potężna. I przejdźmy do jego pozostałych zdolności, bo są one dość ciekawe, myślę. Pierwszą wartą omówienia zdolnością jest zesłanie deszczu czarnej magii, co jest atakiem obszarowym i zadaje fizyczne obrażenia obszarowe. No jest bardzo śmiercionośne, ponieważ potrafi pokonać, zabić, no tak, grupę, dość spore grupy wrogów. I jest to naprawdę potężne zaklęcie. A teraz przejdźmy do kolejnego, równie imponującego zaklęcia.
A mocą tą jest wyjątkowa dość zdolność pochłaniania otaczającego ciemnej energii, co pozwala bohaterowi regenerować swoje życie. Natomiast przy wykonywaniu tego zaklęcia bohater jest unieruchomiony, co przez co może stać się łatwym celem dla swoich wrogów. No mimo iż właśnie e, może ochronić go skolopendra, to jakiś wytrawny łucznik mógłby go wtedy w tym czasie ustrzelić, tak? Także tutaj taka słabość tego bohatera, myślę. Jeżeli chodzi o zachowanie, taktykę na polu bitwy, e, Baj'nimen szczególnie upodobuje sobie e, pokonywanie wrogich czempionów, e, bohaterów wrogiej armii. Czerpie satysfakcję i radość z eliminacji tych szczególnych wrogów. No ale to jest też jego wada, ponieważ atakując bohaterów daje okazję do bycia, zostania zaatakowanym przez takich zwykłych żołdaków. A więc po omówieniu wyglądu postaci i jego wierzchowca, a także zdolności, mocy, wad, taktyki na polu bitwy i zachowania, myślę, możemy przejść do motywacji tego bohatera, do jego historii. Tak jak już wspomniałem na początku, bohater ten jest, był bardzo lojalny wobec królowej Malicii, był jej zaufanym porucznikiem. Po jej śmierci, chcąc pomścić swą królową, planował rzucić straszliwe zaklęcie, które mogło doprowadzić nawet do zniszczenia całego kontynentu. Niektórzy twierdzili, że postradał zmysły, gdyż tak bardzo chciał pomścić swoją umarłą, zmarłą królową, że no mógł doprowadzić do prawdziwego kataklizmu. No jednak Baj'nimen nie patrzył na to, dla niego liczył się cel, jakim była zemsta i tylko to chciał osiągnąć. Mówi się jednak, że ludzie czy elfy, którzy, którzy sugerowali, że Baj'nimen poskradał zmysły, pozostawiali po sobie jedynie kałużę mazi. Także bohater tutaj eliminował wszystkich swoich wrogów. No jeżeli chodzi o cechy charakteru, no to był bezwzględnym czarnoksiężnikiem, a jedynym, co go zadowalało, tak jak już wspomniałem wcześniej, była eliminacja i całkowite tępienie wro- wro- swoich wrogów. I jego takim też celem, który chciał osiągnąć, oprócz tego, że dokonać zemsty za królową, chciał się posunąć jeszcze dalej, e, po prostu eliminując z powierzchni e, planety, e, skąd, czy po prostu z kontynentu, e, wszystko, co nie jest elfem zmierzchu. Wszystkich, wszystkie pozostałe rasy. E, no chciał dokonać swego rodzaju czystki także.
E, dość tutaj ciekawą miał w pewnym sensie, oczywiście w cudzysłowie ciekawą motywację ten bohater i e, cel. Myślę, że moglibyśmy się nawet posunąć e, o stwierdzenie, że bohater jest rasistą, e, ponieważ, i to takim dość mocnym, ponieważ no, gardzi innymi rasami i uważa, uważa jedynie tylko elfy zmierzchu. Chce wytępić inne rasy, uważa, że są one niepotrzebne i że no ból, jaki mu zadały, czyli zabijając jego królową, zabijając wielu pobratymców w licznych bitwach, e, w tym konflikcie, jaki miał miejsce podczas wydarzeń w Kingdom Rush Origins, no to jest wystarczający argument, że, żeby te rasy po prostu nie istniały i że nie zasługują, by razem z nim na, tej, na tym samym kontynencie, na tej samej planecie egzystować. E, także tutaj no taki bezwzględny, bezlitosny ten bohater, e, jakim jest Baj'nimen. No myślę, że jeżeli chodzi o historię, o cechy charakteru, e, cechy zewnętrzne, wygląd, e, moce, zdolności, e, to by było chyba na tyle i możemy przejść do kolejnego punktu standardowego naszych filmów e, z lore, jakim są ciekawostki. E, po pokonaniu tego bohatera zdobywamy osiągnięcie, które zostało nazwane na część, na cześć japońskiej baśni e, Tawara Toda, co oznacza torba ryżu. Mm, opowiadała ona o bohaterze, który by uratować pewną smoczą księżniczkę, zabija gigantyczną właśnie stonogę, skolopendrę, wija, coś tego typu, czyli tak jak mamy wierzchowca właśnie Baj'nimena. No mamy też motyw księżniczki, co tutaj możemy łączyć? No nie mamy księżniczki, ale mieliśmy królową Malicię, e, królową elfów. Mm, także dość ciekawe. No ja się na, na takiej azjatyckiej mm, baśniach no, zupełnie nie znam, nie będę tutaj owijał w bawełnę, ale no dość, dość ciekawe nawiązanie. Dodatkowo Baj'nimen, czyli imię naszego bohatera, to anagram imienia chłopca Benjamin. E, I imię to podchodzi od syna jednego z, z deweloperów firmy Ironheart, czyli oczywiście firmy odpowiedzialnej e, za stworzenie gier z serii Kingdom Rush. A także nie tylko, ponieważ e, między innymi e, firma ta stworzyła też grę Iron Marines, która chyba, nie wiem czy nie jest przypadkiem też jakoś powiązana e, z naszymi tutaj omawianymi grami, ale to już zupełnie inny temat.
No i co? I to raczej by było wszystko na, ten, na temat tego bohatera. Uważam, że Baj'nimen jest e, dość interesującym bohaterem, mimo że jest e, bossem e, dodatkowym kampanii dodatkowej. E, to jest dość postacią taką, gdy czytałem o nim, gdy przygotowywałem informacje na ten materiał, uważam, że jest postacią naprawdę rozbudowaną, jak, jak na to, że występuje w jednym wątku fabularnym. E, uważam, że, że jego motywacje, jego cele są też dość e, fajnie dobrane do jego postaci. E, I uważam, że jest dobrze napisany, dobrze jest e, przedstawiony ten bohater. E, także naprawdę, moim zdaniem interesująca postać. E, a w, King, w Lore Kingdom Rush takich mamy w sumie kilka. E, I Baj'nimen niewątpliwie jest jedną z nich, moim zdaniem. E, dodatkowo na koniec jeszcze chciałbym nadmienić w sumie mm, z takich rzeczy, co również uważam, że warto dodać, że po śmierci ma- królowej Malicii, zebrawszy wojska, po zebraniu wojsk, przegrupowaniu sił mrocznych elfów, osiadł w krainie Duskwood, bo właśnie zawsze wspominam też o miejscu, gdzie rezydował ten bohater, bądź mieszkał na stałe, czy przebywał chwilowo, i właśnie tutaj Duskwood było domeną Baj'nimena. No i myślę, że to wszystko w tej właściwej części materiału. Na koniec standardowo przejdziemy do wyników ankiety, w której no oczywiście wygrał Baj'nimen, ale też chcę się odnieść do e, rezultatów, co rezultatów, no tak może nie bardzo pasuje to słowo, ale e, no tak procentów, jakie uzyskali e, pozostali bohaterowie, których dałem w ankiecie. Oczywiście po publikacji tego materiału dam e, kolejną ankietę z kolejnymi bohaterami. E, jeżeli no, znaczy nie jeżeli się skończą, myślę, że tak to nie, ale tak w międzyczasie, może od któregoś odcinka też wprowadzę, że w ankietach oprócz bohaterów dobrych czy złych, czy neutralnych, będziemy mieli też na przykład inne tematy do wyboru, takie jak miejsca, takie jak rasy, może dam wydarzenia, zobaczymy. Choć o wydarzeniach troszeczkę mówię w kontekście tutaj tych filmów o bohaterach. No natomiast zobaczymy. Dobra, przejdźmy do wyników ankiety i tym et- etapem zakończymy już film potem.
No jeżeli chodzi o wyniki ankiety, no to Baj'nimen tutaj miał zdecydowaną przewagę. Był to wasz zdecydowany faworyt. E, no nie dziwię się, bo tak jak już mówiłem wcześniej, e, to uważam, że jest naprawdę ciekawy i bohater. E, Malicia zdobyła drugie miejsce. No Malicia już przegrywa kolejną ankietę, także może damy jej spokój w kolejnej. E, I postawiłem no dość takich może tajemniczych, e, może dla jednych nudnych, dla innych z kolei bardzo ciekawych bohaterów. Pierwszym jest Mykonid, e, czyli potężny grzyb. Jejku, jak to zabrzmiało, <laughs> szczerze mówiąc, e, dziwnie, ale no tak, po prostu ten bohater jest wielkim e, grzybem. Natomiast drugim bohaterem jest Lewiatan, czyli potwór morski, e, którego nazwa pochodzi, tutaj już spoiler w sumie do odcinka, o nim od biblijnego potwora, e, natomiast sam z wyglądu przypomina krakena. E, I on uzyskał dziewiętnaście procent, Mykonik Mykonid dwanaście procent. E, no w porównaniu z pozosta-, no w porównaniu z Baj'nimenem to wszyscy uzyskali dość mało. Zobaczę jeszcze, kogo dam do tej kolejnej ankiety. E, nadal w kolejce do swojego filmu czeka Lord Blackburn chociażby. E, ale przygotowałem, myślę, takie bardzo fajne postaci do e, kolejnej ankiety. Myślę, że wam się spodobają i myślę, że ta ankieta może być bardzo wyrównana. No przynajmniej takie jest moje zdanie. No i to chyba wszystko, co mam do powiedzenia, myślę, e, w tym materiale. Także mam nadzieję, że wam się podobał. Mam nadzieję, że nic nie pominąłem, bo odcinek nagrywałem po raz drugi, e, bo za pierwszym razem mi się nie podobało, jak opowiedziałem o tej skolopendrze, na której jeździ Baj'nimen. Tam się zaplątałem troszeczkę i źle, e, złe nazewnictwo dobrałem. E, ale ich zdecydowałem się poprawić ten materiał. Mam nadzieję, że teraz wyszło fajnie, że wam się to przyjemnie słuchało, oglądało. I to było tyle, także trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć!